Nasze kochane Call of Duty traci setki tysięcy graczy. I wiecie, co jest najgorsze w tym zdaniu, które właśnie wypowiedziałem? To, że ono nie budzi u nikogo jakiegoś większego szoku. To znaczy, każdy z was się pewnie ze mną zgodzi, że to, co powiedziałem, nie jest kontrowersyjne. Każdy raczej widzi, że Call of Duty nie ma się zbyt dobrze i raczej nikogo nie dziwi również fakt, że po prostu ludzie z tej gry odchodzą. Jeżeli wierzyć statystykom, do których wgląd mamy na Steamie, to od listopada 2024 roku do chwili obecnej od tej gry odeszła ponad połowa osób, która grała. Oczywiście na platformie Steam. W piku w listopadzie było to 313 tysięcy. Obecnie lekko ponad 150, a ja mówię tylko o pikowych wartościach z danego miesiąca, bo średnio to wypada oczywiście w liczbach jeszcze gorzej. 165 tysięcy średnio osób grało w listopadzie w Koda na platformie Steam, a obecnie jest to mniej niż 80 tysięcy osób. Oczywiście to jest tylko platforma Steam, oczywiście to jest to cholerne Call of Duty HQ, więc nie wykazuje to tak naprawdę tylko ludzi grających w Black Opsa 6 czy obecne Warzone, ale również w MW2 czy MW3, więc tak naprawdę te wartości osób grających w BO6 i Warzone są jeszcze niższe niż to, co widzimy, ale generalnie chodzi tutaj o pewną tendencję, która naprawdę jest bardzo widoczna i jest to oczywiście tendencja spadkowa. A więc teoretycznie można rzucać sloganami Call of Duty umiera na naszych oczach, Call of Duty is dead. Mnóstwo widzę to po filmach na YouTubie, zagranicznych content creatorów wrzuca właśnie takie materiały i one nie są kłamliwe, one mają dużo w sobie logiki i, że tak powiem, dużo racji, chociaż nie oglądałem tych filmów, bo nie oglądam nikogo, tak się ostatnio zreflektowałem z Koda już z zagranicy. Kiedyś to jeszcze nawet streamy niektórych streamerów oglądałem, bo po prostu mnie ciekawiło sporo rzeczy. Teraz generalnie ta jakaś ciekawość wokół Koda umiera bardzo mocno. W zasadzie każdy content creator ma najgorsze wyświetlenie, jakie miał od wielu, wielu lat. A to ma też przełożenie chociażby w ilości graczy grających samego Koda. No generalnie to wszystko się ze sobą łączy. Ale oczywiście nie ma się co dziwić, bo o ile Black Ops 6 jest według mnie naprawdę świetnym kodem, o ile Warzone 4 jest również jedną z lepszych wersji Warzone, jakie otrzymaliśmy od czasów Verdańska, o tyle cała techniczna otoczka tego wszystkiego leży. W ogóle nie wiem, czy leży to dobre słowo. Jej nie ma. Jakby od strony technicznej tak źle w kodzie nie było od dawna. Jeżeli dodam do tego jeszcze fatalną komunikację ze strony Activision wokół tego, jakie mają plany, dlaczego jest tak, a nie inaczej, dlaczego teraz wypuszczają nowy content zamiast pierw naprawić błędy, to nie ma się co dziwić, że ludzie od tej gry odchodzą. A jeżeli nie odchodzą tak na stałe, to przynajmniej grają zdecydowanie mniej niż grali kiedyś. I możecie tutaj w sumie sami napisać w sekcji komentarzy, czy faktycznie tak jest, że gracie obecnie zdecydowanie mniej w koda niż jeszcze chociażby kilka miesięcy temu. Troszkę pogłówkowałem, w czym może leżeć problem. W sensie wiadomo, w czym leży problem, właśnie w tej stronie technicznej, bo tak jak mówię, Black Ops 6 i Warzone 4 to wcale nie są złe gry, jeżeli tak mogę powiedzieć. Natomiast od strony technicznej po prostu no, ludzie nie mają już cierpliwości. Ale pogłówkowałem, dlaczego od strony technicznej jest tak źle i dlaczego tak nagle się zrobiło źle, bo nigdy od strony technicznej w kodzie jakoś nie było perfekcyjnie, zawsze były jakieś błędy, glitche, bla bla bla, ale tak źle nie było od dawna, więc dlaczego akurat teraz? No i tak sobie dodając pewne rzeczy, które widzę do siebie, doszedłem do wniosku, że cholera jasna, to przejęcie Activision Blizzard przez Microsoft, które swoją drogą do teraz jest według mnie abstrakcją i sporo ludzi tak jakby zapomina o tym, jak wielkie to było wydarzenie w branży gier i nie tylko, wiąże się z naprawdę ogromnymi zmianami w strukturach właśnie Activision, w ogromnych zmianach w projekcie, jakim jest marka Call of Duty, w planach na rozwój tego projektu, na jakby, wiecie, jakiś taki live service tego produktu i tak dalej, i tak dalej, że to wszystko połączone właśnie z tymi zmianami powoduje, że oni po prostu tego nie ogarniają. I ja wam tutaj podam bardzo prosty przykład, który mi pokazuje, że te zmiany właśnie w kadrach, wiecie, w ludziach odpowiedzialnych za to i za to w marce Call of Duty są ogromne. Otóż <clears throat> ludzie, z którymi zazwyczaj mam kontakt z Activision, czyli ludzie, którzy się kontaktują, żeby, nie wiem, no wysyłają jakieś takie briefy, tak, że zaraz będzie nowy sezon i zapraszamy cię na takiego calla, gdzie będzie można posłuchać o tym nowym sezonie kilkadziesiąt godzin wcześniej. Takie standardowe rzeczy, które od kilku lat w kodzie się już dzieją, to nowi ludzie się tam jakby pojawiają i jakby tych nowych ludzi jest dużo. To nie jest tak, że tam nie ma w ogóle tych osób, które ja kojarzę, ale jest sporo nowych. I to w ten sposób, że ja widzę, strzelę tutaj jakiegoś Marka, bo oczywiście nie będę tutaj rzucał imionami i nazwiskami. Widzę jakiegoś Marka, który pisze wiadomość do mnie, a kolejną wiadomość miesiąc później pisze już Robert. I to nie jest tak, że Mark i Robert są odpowiedzialni za te wiadomości, tylko Marka już nie ma i pisze Robert.
Nawet w takim miejscu to mówi sporo, tak? Bo skoro w jakichś takich, nazwijmy to, community menadżerskich strefach są takie zmiany i takie rotacje, to co musi się dziać jeszcze w wielu innych miejscach, o których nawet nie myślimy, tak? Czyli, no nie wiem, no w samym zespole odpowiedzialnym za na przykład łatanie błędów w grze. Tam też na pewno te zmiany się dzieją. Teoretycznie to wszystko nie powinno nas interesować od strony konsumenckiej. My chcemy grać w dobrze działającą grę, ale musi nas to jednak interesować, bo na pewno w tym leży zdecydowana większość tych problemów, które obecnie mamy w grze, czyli fatalna jakość techniczna tytułów oraz fatalna komunikacja, bo umówmy się, kto o zdrowych zmysłach przy tak słabo działającej grze obecnie hypuje się nowymi bundlami w sklepie. Jakby no z tego to już nawet memy sobie ludzie robią, nie? Że po prostu niektórzy nie mogą gry odpalić, ale Call of Duty hucznie i dumnie reklamuje nowe bundle w sklepie. I jakby też nie trzeba być nawet wpółinteligentną osobą, żeby rozumieć, że osoby odpowiedzialne za content update nie są odpowiedzialne za techniczne update'y tej gry, to są oddzielne zespoły, ale dlaczego do jasnej cholery tam nie ma jakiejś takiej spójności w komunikacji? To żeby sobie nawet odpuścili promocję tak dużą wielu rzeczy, bo o ile rozumiem taką, wiecie, standardową promocję na przykład związaną z tym nowym eventem Squid Game, który teraz mamy, tam pewnie kontrakty i tak dalej, no nie pozwalały ominąć, że tak powiem, <clears throat> w social media tego eventu, no tam pewnie wszystko było zaplanowane wcześniej i jakby no nie było jak tego nawet poprzekładać, bo przecież Squid Game wyszedł pod koniec grudnia, w kodzie pojawił się na początku stycznia, jeżeli mieliby to przenieść nawet o miesiąc, to już nikogo by to nie interesowało, ale generalnie wiecie, chodzi mi o takie inne rzeczy, które na pewno można było inaczej zrobić, a nawet nikt nie próbował tego <laughs> inaczej zrobić. Black Ops 6 zdaniem Microsoftu sprzedał się fenomenalnie. Pobił tam jakieś rekordy, w ogóle w marce Call of Duty najwięcej sprzedanych kopii w danym okresie czasu po premierze, <clears throat> najwięcej graczy grających w dany tytuł Koda przez kilka dni po premierze, bla bla bla. To jest jakby wynikową tego, że Black Ops 6 jest naprawdę świetną grą i nawet oglądając gameplaye u różnych osób, na pewno każdego w pewnym sensie zainteresował i chociaż przez chwilę ktoś chciał pograć, a dzięki usłudze Game Pass w zasadzie prawie każdy ma szansę no, za pół darmo takiego koda chociaż przez miesiąc przetestować, więc bicie tych rekordów generalnie ma sens. No ale później, gdy dochodzi już do takiego, bym powiedział, typowego dnia z życia gamera, to nawet gdy komuś ten Black Ops 6 się podoba, ale non-stop wywala go na przykład z meczów, albo ginie od cheatera w co drugim meczu na rankedach, to po prostu traci cierpliwość i z danego tytułu odchodzi. To samo można powiedzieć o Warzone, które tę bazę, czyli projekt samego Warzone ma naprawdę na fajnym poziomie i uważam, że bez tych wszystkich błędów, jakie mamy, no to jest taki, bym powiedział, top 2 Warzone, jaki mieliśmy kiedykolwiek. Oczywiście top 1 jest nie do ruszenia i to jest Warzone za czasów Verdańska slash Caldery. No ale generalnie ta baza jest fajna, no tylko te błędy. Tutaj znowu jest ta sama kwestia. Nawet jeżeli komuś się to nowe Warzone podoba, to nie każdy ma cierpliwość i nie każdy chce tracić czas na użeranie się z nawet samym włączeniem gry, bo ja dalej dostaję mnóstwo wiadomości od Was z pytaniami i prośbami, żebym Wam pomógł odpalić grę, bo nie możecie jej odpalić, wywala jakiś błąd. I to nie jest tak, że te błędy to są jakieś typowe błędy, które łatwo rozwiązać. Wiele z tych błędów to są jakieś indywidualne kwestie, że ktoś ma taką kartę graficzną z takim procesorem i ona się na przykład gryzie. Akurat w tym Warzone, nie? Każda inna gra chodzi dobrze, ale w Warzone się gryzie i gry odpalić nie może. To wszystko potęguje hejt, to wszystko potęguje no taką niechęć do koda. I to jest w pewnym sensie smutna rzecz, że jesteśmy obecnie w momencie, gdy mamy naprawdę dobre, dobre kody, czyli Black Ops 6 i Warzone 4, ale od strony technicznej jedne z najgorszych kodów, jakie tak naprawdę mieliśmy. I to jest cholera jasna mega smutna sprawa, bo nawet nie chcę sobie wyobrazić hype'u, jaki potencjalnie mógłby dalej być w tym styczniu wokół BO6 i Warzone 4, gdyby po prostu ta gra od strony technicznej miała choćby 50% mniej problemów. Tego się już nigdy nie dowiemy, jak to by wyglądało, bo jesteśmy gdzie jesteśmy, nie cofniemy już tych błędów, nie cofniemy już tego hejtu, nie cofniemy już tego podejścia też społeczności do kolejnych update'ów, gdzie zamiast się cieszyć z update'u, to tak naprawdę wynajdujemy kolejne niezałatane błędy, a na przykład dodane jakieś niepotrzebne albo załatane jakieś niepotrzebne błędy. Generalnie ta komunikacja w połączeniu z właśnie błędami, jak już to wcześniej mówiłem, to jest clue tych problemów koda obecnie, clue spadków w ilości graczy na serwerach, clue hejtu wokół całej marki, jaką jest kod. Ale żeby ten materiał nie kończyć z takim niesamowicie negatywnym wydźwiękiem, bo ja wam przyrzekałem i obiecałem też sobie, że zmieniam podejście trochę do tworzenia tych materiałów. Nie chcę się, że tak powiem, żywić tym hejtem i narzekaniem.
Ponarzekam sobie na streamie na daną sytuację w danym momencie, ale nie będę piętnował tego wszystkiego do takich granic, jakie teoretycznie mógłbym tutaj osiągać i dzięki temu też zasięgi budować, bo no, wierzcie bądź nie, ale robienie negatywnych materiałów o grach jest naprawdę klikalne i opłaca się po prostu, tak? Bo ludzie lubią się podpinać pod takie, jak ja to nazywam, hejtowe pociągi, tak? Ludzie lubią wsiadać do tych wagoników i po prostu lecieć, lecieć, lecieć z tym hejtem, ile tylko można. O ile w wielu przypadkach ten hejt jest oczywiście uzasadniony, o tyle to nic nie zmienia. To naprawdę nic nie zmienia, że ktoś nagra 30 materiałów o tym samym, hejtując koda, zamiast właśnie takiego jednego materiału, jak ja teraz do tego podchodzę, w którym wytykam, rozmawiam co jakiś czas, jeżeli nie jest naprawione i tak dalej, i tak dalej. A więc, żeby nie kończyć tego w tak negatywny sposób, to moi drodzy, pomyślmy sobie teraz o tym, że mamy dobre kody z fatalnym zapleczem technicznym, z fatalną komunikacją, ale gdyby jednak trochę to zaplecze techniczne poprawić, gdyby ta komunikacja się troszkę, że tak powiem, ujednoliciła w strukturach koda, gdyby w końcu zatrudnili długoterminowo ludzi i ci sami ludzie pracowali nad aktualizacjami, bla, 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 żeby tam nie było tych zmian w kadrach, bo to naprawdę na pewno tam buduje chaos, to mamy naprawdę dobre podstawy do tego, żeby ta gra była dobra, tak? No i wydaje mi się, że gorzej jak teraz być już nie może. No jakby co by się mogło wydarzyć, żeby było gorzej niż teraz? Tylu cheaterów nie było od czasów Verdańska, takich problemów technicznych nie było nigdy i tak złej komunikacji ze strony Call of Duty też nigdy nie było. Więc musi być tylko lepiej. Cholera jasna, musi być tylko lepiej. Oczywiście dalej w mojej głowie i nie tylko pojawia się ta dyskusja o tym, czy oni się wyrobią na czas do momentu, gdy będzie debiutował, w zasadzie wracał Verdańsk do Warzone, bo tutaj nie ma co ukrywać, to będzie jeden z najważniejszych momentów dla Koda od wielu, wielu lat, czyli właśnie ten powrót Verdańska. Mówię dla Koda, a nie dla Warzone, bo przypomnijmy sobie, jak bardzo ożywił i postawił na nogi tę markę właśnie Verdańsk z Warzone w 2020 roku. I teraz może być podobna sprawa. Albo znowu ta seria stanie na nogi i ja nie mówię, że będzie nawet blisko tego, co było w 2020 roku, ale stanie po prostu na nogi. Albo gdy wyjdzie Verdańsk, a oni do momentu tej premiery Verdańska nie poprawią tych wszystkich błędów, nie ujednolicą tej komunikacji i wiecie, no po prostu nie pozbędą się tych niesamowicie frustrujących rzeczy, jakie teraz w kodzie mamy, to nie dokończam, co ma być, bo nie chciałem, co by było, bo nie chciałem negatywnie kończyć tego materiału, ale ja myślę, że oni o tym wiedzą. No bo cholera jasna, tam jednak pracują inteligentni ludzie odpowiedzialni za generowanie miliardów pieniędzy z tych wszystkich rzeczy i oni chyba wiedzą, a raczej muszą wiedzieć, że jeżeli Verdańsk nawet w 50% nie spodoba się graczom, powrót tego Verdańska, tego okresu, gdy ten Verdańsk wróci, to drugiej takiej szansy Warzone już mieć nie będzie. Mówię o Warzone. A jak wcześniej powiedziałem, Warzone może dalej odgrywać w kodzie naprawdę dużą rolę. Tylko musi mieć do tego dobre zaplecze techniczne. Baza jest dobra, zaplecze techniczne musi się poprawić. Kończąc ten mój wywód, bo lecę na freestylu i nie zapisałem sobie nic z tego, o czym chciałem powiedzieć, więc być może się już nawet powtarzałem kilkukrotnie, jeżeli tak, to przepraszam. No to moi drodzy, uważam, że gorzej być już nie może, będzie tylko lepiej. Natomiast pytanie, czy będzie lepiej na czas, bo jeżeli nie będzie lepiej na czas, to po prostu COD pozostanie gdzieś tam popularną grą, ale bez takich, wiecie, bez takiej większej ekscytacji w branży gier. A jeżeli będzie dobrze na czas, to może nawet właśnie gdzieś tam się zakręcimy wokół tej popularności, jaką w pewnym momencie Warzone z Verdańskiem generował. Oczywiście zakręcimy, bo nieosiągalny jest ten pułap, jaki był wtedy. Nie tylko ze względu na to, jak spoko była po prostu tamta wersja Warzone, ale też, wiecie, sytuacja na świecie inaczej wyglądała. Tak więc może i Call of Duty traci setki tysięcy graczy, ale tak naprawdę to dla nas dobra informacja, bo ona będzie wymuszała jednak jakieś tutaj drastyczne zmiany wprowadzane do tej gry, no bo umówmy się, no nikt na pewno z osób liczących zyski z Koda nie chce uśmiercić tej marki, no bądźmy poważni. Nikt o zdrowych zmysłach nie chciałby uśmiercić Koda, więc jakieś zmiany tutaj będą wprowadzane. Oczywiście nie daję wam gwarancji, że one będą wprowadzane inaczej, że te zmiany będą nam się podobać, ale jakieś będą musiały, bo tendencja jest spadkowa, a na to sobie tak duża marka, jaką jest COD, pozwolić długotrwale nie może. Także patrzymy Spoglądamy i mam nadzieję doświadczamy tych pozytywnych zmian już niedługo. To takie może życzeniowe na koniec, ale oby tak właśnie było. Dziękuję Wam za ten materiał. Jeżeli się zgadzacie, zostawcie proszę łapkę w górę, a jeżeli nie, to możecie zostawić łapkę w górę i napisać, jak Wy na to wszystko spoglądacie. Chętnie poczytam. No i jeżeli będę gdzieś widział miejsce do włączenia się do dyskusji, to się pewnie również i włączę. Także moi drodzy, dziękuję. Do następnego. Mówi Goldzor. Na razie.